Sandra Siwak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Tradycyjnie już mieszkańcy powiatu świdnickiego uczcili dwieście dwudziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Centralne uroczystości odbyły się w Świdnicy. Warto poświęcić kilka chwil refleksji na to, czym jest dla nas ojczyzna i czym dziś jest dla nas patriotyzm, mówiła podczas uroczystości prezydent Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska.
Dla narzekania, że jest źle, że mogłoby być lepiej. To my wszyscy.
W uroczystości brały udział też władze miasta, parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych i, co najważniejsze, młodzież.
Patriotyzm jako ostatnią wolę.
Swoim pięknym tanecznym występem uraczył przybyłych gości zespół Krąg. Prezydent w wystąpieniu odpowiadała na pytanie, czym jest patriotyzm.
Witam Państwa serdecznie w tym pięknym majowym dniu.
Czy to flaga wywieszona na balkonie, czy biało-czerwony szalik na trybunach, a może reakcja na hymn. Uznała jednak, że nie tylko, a że to coś więcej. Przypomniała też ideę obchodów święta.
W naszym kalendarzu ta data czasem nie ma właściwego podkreślenia. Zapominamy, czym tak naprawdę był ten dokument uchwalony w nieco konspiracyjnych warunkach, po wielu miesiącach ciężkich negocjacji, po tym jak ścierały się różne poglądy i różne podejścia do tego, jak ma wyglądać przyszła Rzeczpospolita. Udało się. Udało się dlatego, że wielu mądrych ludzi potrafiło w tamtym momencie odłożyć na bok swoje interesy, odłożyć swoje racje i kierować się jednym najważniejszym przesłaniem – dobrem Rzeczpospolitej.
Coroczne obchody Święta Konstytucji trzeciego maja tradycyjnie odbyły się przy kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski na osiedlu Młodych w Świdnicy. Zakończyła je msza święta w intencji ojczyzny.
Maturzyści na start. Dzisiaj, czwartego maja, punktualnie o godzinie dziewiątej rozpoczęła się matura dwa tysiące piętnaście. W naszym powiecie do egzaminu podeszło ponad tysiąc trzysta uczniów.
W tym roku absolwenci szkół ponadgimnazjalnych mogą wybrać, czy chcą zdawać egzaminy w starej czy w nowej formule. W powiecie świdnickim do egzaminu maturalnego przystąpiło tysiąc trzysta siedem uczniów. Cała seria egzaminów pisemnych potrwa od dzisiaj do dwudziestego drugiego maja. Dziś maturzyści zmagali się z językiem polskim.
Dali lalkę, jak było wcześniej w, na maturze próbnej, więc się przygotowałem. Do tego dosyć łatwy temat, co czy człowiek sam decyduje o losie, czy siła wyższa. Dosyć łatwy temat. Odwołałem się do Edypa, do króla Edypa Sofoklesa. Rozwinąłem i skończyłem.
Oprócz tego tematu, co jeszcze było do wyboru?
E, tak jak z-, tak jak na maturze próbnej było coś związanego z mową i jej ewo-, ewolucją. Em, było o tendencjach, jakie zachodzą obecnie w języku mówionym, jak i pisanym.
Uczniowie obowiązkowo zdają, prócz języka polskiego, matematykę i język obcy na poziomie podstawowym. W nowej formule zdający muszą przystąpić także do jednego egzaminu z wybranego przedmiotu na poziomie podstawowym, a ponadto mogą wybrać jeszcze cztery dodatkowe przedmioty. W starej formule nie trzeba zdawać egzaminu na poziomie rozszerzonym, a wybrać można sześć dodatkowych przedmiotów. Egzaminy ustne potrwają do dwudziestego dziewiątego maja. Wyniki matur będą znane do końca czerwca.
Ogródki piwne w Świdnicy będą czynne bez ograniczeń, póki co na dwumiesięczną próbę.
To efekt kompromisu, jaki zawarły w czwartek trzydziestego kwietnia władze miasta ze świdnickimi restauratorami. O tym, że mieszkańcy rynku i okolic mają wielki problem z funkcjonowaniem lokali gastronomicznych, dowiedzieliśmy się podczas spotkania, jakie tydzień wcześniej zorganizowała w Świdnicy policja. Podczas spotkania prezydent Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska bardzo kategorycznie zapowiedziała, że rozważa ograniczenie otwarcia ogródków piwnych do godziny dwudziestej trzeciej. Dlatego trzydziestego kwietnia doszło do rozmów z restauratorami.
Po spotkaniu, które odbyło się kilka dni temu w klubie Bolko, na prośbę restauratorów z rynku odbyliśmy kolejne spotkanie, już takie robocze z udziałem służb miejskich, żeby jeszcze raz przedyskutować te wszystkie problemy, zagrożenia, które mogą się w sezonie letnim pojawić, żeby porozmawiać o pretensjach i zastrzeżeniach, jakie mają mieszkańcy rynku. I myślę, że było to bardzo potrzebne, konstruktywne spotkanie, na którym określiliśmy sobie wzajemne oczekiwania. Na dwa miesiące Dajemy sobie czas, aby z jednej strony służby miejskie rzeczywiście patrolowały ten obszar i działały restrykcyjnie wobec tych, którzy zakłócają spokój. Natomiast restauratorzy, którzy na okres letni rozstawiają swoje ogródki, zdeklarowali, że poczynią większe starania, jeśli chodzi o ład, porządek i przede wszystkim zachowania swoich klientów.
Problemem są ci, którzy nie są klientami restauracji, a zakłócają porządek.
Tu problemem jest zachowanie tych osób, które nie są klientami restauracji czy kawiarni mieszczących się w rynku, przychodzą do rynku, no i tutaj uczulamy wszystkich, żeby jak najszybciej sygnały o takich zachowaniach docierały do Straży Miejskiej czy do Policji. Zgodnie ze złożoną przeze mnie deklaracją będziemy chcieli zawrzeć umowę z Komendą Powiatową Policji na większy dozór, na większą ilość patroli w okresie letnim. Również pan komendant Straży Miejskiej otrzymał wytyczne, w jaki sposób strażnicy mają reagować i patrolować ten teren. Liczę też na bardziej skuteczne reakcje pracowników monitoringu.
Ze swojej strony miasto gwarantuje organizację rękami Świdnickiego Ośrodka Kultury większej ilości imprez w centrum miasta, stymulację ruchu turystycznego do rynku, a także być może utworzenie parkingu dla autokarów. Chodzi o to, by rynek żył, ale także by był przyjazny mieszkańcom.
Wszystkim nam zależy, żeby rynek był miejscem pełnym życia, żeby przyjemnie spędzać tam czas. Niestety zdarza się, że często pojawiają się tam osoby, które zakłócają przede wszystkim ciszę nocną swoim zachowaniem, krzykami, awanturami. Będziemy się starali zminimalizować te uciążliwości. Ja się cieszę, że restauratorzy rozumieją, że w rynku są mieszkańcy, których prawa należy respektować. Z drugiej strony liczę na to, że będą tak dbać o, o swoje ogródki, o, swo-, o swoją działalność, żeby było to właśnie dla mieszkańców jak najmniej dokuczliwe. Zobaczymy, co pokażą te dwa miesiące. Umówiliśmy się, że spotkamy się znów i podsumujemy ten okres.
Jeśli uda się przez dwa miesiące spełnić oczekiwania mieszkańców, być może ogródki będą czynne bez ograniczeń przez cały sezon. Kolejne spotkanie w czerwcu.
trzydziestego kwietnia na Świdnickim Stadionie symbolicznie zainaugurowano obchody siedemdziesięciolecia istnienia klubu Polonii Świdnica.
To jeden z najstarszych klubów na terenie Dolnego Śląska. Na murawie Polonia Stal Świdnica, kontynuator tradycji Polonii Świdnica, a potem Polonii Sparty, zmierzył się ze Ślężą Wrocław. Mecz zakończył się wygraną klubu świdnickiego trzy do jednego. Wydarzenie to preludium do obchodów okrągłej rocznicy świdnickiej Polonii. Właściwe obchody odbędą się od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego września.
Inaugurujemy obchody siedemdziesięciolecia Klubu Sportowego Polonia, ponieważ siedemdziesiąt lat temu został ten klub powołany.
Jeżeli chodzi o to był jeden z najstarszych klubów na Dolnym Śląsku, bo oprócz Polonii to taki sam stary klub, że tak powiem, jest Ślęza Wrocław i akurat dzisiaj nasze dwa zespoły się spotykają na tym meczu.
Polonia Świdnica to nie tylko klub reprezentujący ziemię świdnicką, dolnośląską, ale cały kraj. Dochowała się bowiem wielu zawodników i zawodniczek, którzy byli reprezentantami Polski, mistrzami Europy i świata oraz olimpijczykami. Najdłużej działającymi w klubie sekcjami były sekcja akrobatyki sportowej, piłki nożnej, boksu i piłki siatkowej kobiet. Dziś tworzą one osobne kluby, które jednak spaja marka M K S Polonia Świdnica. Patronat nad wydarzeniem objęła telewizja Teletop Sudety.
Kolejnym punktem obchodów w ramach siedemdziesięciolecia Polonii był dziewiętnasty Międzynarodowy Turniej Wiosny w Akrobatyce Sportowej imienia Henryka Chmielewskiego.
Zawody z udziałem reprezentantów Polski, Ukrainy, Litwy, Niemiec, Czech i Węgier rozpoczęły się sobotnimi eliminacjami. Niedziela stała pod znakiem finałów. Rywalizacja toczyła się w trzech kategoriach wiekowych: jedenaście szesnaście, dwanaście osiemnaście i trzynaście dziewiętnaście lat oraz sześciu konkurencjach: czwórkach męskich, trójkach żeńskich, dwójkach męskich i żeńskich i dwójkach mieszanych.
Wyjątkowo dobrze się wszystko tutaj nam zdarzyło, dlatego że z początku wydawało nam się, że przyjedzie mało zespołów i trochę gorszej klasy, dlatego że przed nami Mistrzostwa Europy na jesieni, więc y, kraje są i, i nasi zawodnicy z Polski jakby no, zdecydowanie ustawili na to, żeby tam się przygotowywać i tych lepszych zawodników trzymać gdzieś na obozach y, i, i trenować. Okazało się, że nieprawda. Przyjechali wspaniali zawodnicy, nie z drugiego rzutu, trochę mniej, dlatego że mają mistrzostwa Niemcy swojego kraju. W innych krajach tak samo się dzieje, ale powiem, że na dość wysokim poziomie, bo jak zespół zdobywa siedemdziesiąt pięć punktów, to jest niesamowita liczba punktów, pięćdziesiąt kilka. Bywało kiedyś, że się po trzydzieści zdobywało, także na dość dobrym poziomie ten cały turniej przebiegł.
Gospodarze Polonia Świdnica wystawili do boju czwórkę mężczyzn i dwójkę kobiet. Bardzo dobrze spisali się chłopcy, którzy w klasie dwanaście osiemnaście lat zdystansowali swoich odwiecznych konkurentów, Niemców.
Jak podsumuje pan występ swojej ekipy?
No, nie było to taki, moim, moim wzrok, moim okiem nie było to tak dokładnie, jak powinno to być, jak to zawodnicy na treningu wykonują te elementy, ale najważniejsze, że zrobili wszystko, nie zawalili tych elementów, no i dzięki temu pokonali czwórkę z Niemiec.
Co teraz przed chłopakami?
Przed chłopakami najważniejsza impreza Mistrzostwa Polski Seniorów, które się odbędą w Bytomiu za dwa tygodnie. Docelowymi naszymi takimi zawodami, do których się przygotowujemy, to są w październiku Mistrzostwa Europy w Niemczech.
Jak przygotowania przed mistrzostwami?
No bardzo dobrze.
No, było ciężko na treningach, no ale daliśmy radę.
Dzisiaj jak ocenisz swój występ? E, Zasłużyliście na pierwsze miejsce?
Na pewno bardzo się staraliśmy i treningi, które przygotowaliśmy się bardzo ciężko. Każdy trening coś wnosił do naszego występu. Na każdym treningu przykładaliśmy się jak tylko mogliśmy. Daliśmy dzisiaj z siebie wszystko i wyszło jak wyszło. Jesteśmy pier- pierwsi.
Jak ocenisz konkurencję?
No oczywiście konkurencja była bardzo wyrównana, czwórka z Niemiec pokazała wysoki poziom, jak my również, jestem zadowolony z naszego startu. E, wszystko przebiegło po naszej myśli przy, przez wszystkie ciężkie treningi, przez obozy na wakacjach i oczywiście no, są przegrani i wygrani. Gratulowaliśmy czwórce z Niemiec, no i impreza była udana i zapraszamy bardzo, żeby ludzie trenowali akrobatykę, ponieważ nie jest to taki bardzo znany sport na świecie.
W kategorii wiekowej jedenaście szesnaście reprezentantki Polonii Świdnica Karolina Kozieł i Alicja Druszcz ostatecznie zajęły szóste miejsce. Klasyfikację generalną turnieju wiosny wygrali reprezentanci Ukrainy.
I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.